Hello, hello, widzę, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj e, trochę taki nietypowy odcinek, w sensie pierwszy raz coś takiego nagrywam, ale będziemy e, po prostu dołączać tylko do e, bitew osób, które, <laughs> no, które widzicie, utworzyły po prostu jakieś bitwy. Więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No trochę można powiedzieć, że potestujemy te skrzynki, tak jak inni robią te bitwy, no nie? E, mamy dwieście osiemdziesiąt siedem złotych. Słuchajcie, wyniki z poprzedniego odcinka na skina o piętnaście złotych możecie znaleźć już na moim serwerze na Discordzie, także obczajcie sobie. W tym odcinku jak zawsze również można wygrać skina. Jedyne co trzeba zrobić, to wiadomo, użyć mojego kodu Oliwka, zostawić lajka, suba raz w trakcie odcinka powiem hasło, które trzeba będzie zapisać w komentarzu. Oraz słuchajcie, e, w następnym odcinku znowu wleci kolejny skin. E, w poprzednim odcinku e, kolejnego skina dodałam do konkursu. No i tak jak mówię, następny skin dodany do konkursu będzie w kolejnym <laughs> odcinku. E, tak jak widzicie, tutaj, tutaj macie e, jakie musicie wkładać. Jezus Maria, sorry. <laughs> Tutaj macie, ile musicie doładować na wybranego skina. Wiadomo, jak wpłacicie z moim kodem trzy dychy, to automatycznie bierzecie udział w tutaj wszystkich e, sześciu konkursach. Ale zobaczcie, jak na przykład płacicie osiem czterdzieści, to automatycznie też wiecie, bierzecie udział w tych tutaj wszystkich, w sensie wszystkich, tych tutaj dwóch konkursach. No więc yy, możemy sobie przejść do odcinka. E, mamy dwieście osiemdziesiąt siedem złotych, tak jak mówiłam, więc y, zobaczymy sobie. Akurat widzę, że dużo osób teraz y, gra. Może, a nie, dobra. Się za długo zastanawiam. Same jakieś takie tanie bitwy. Dobra, tu dołączymy. Mm, dobra, non-case, więc spoko. Tylko to jest na underdogu. O Boże. Jakoś tak niekoniecznie lubię grać tego underdoga, bo jak się trafi naprawdę fajnego skina, to tak boli jakoś. Ja się nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. No i przegraliśmy właśnie, a mieliśmy najwięcej. Dobra. Mamy dwieście sześćdziesiąt dwa złote, także... Yy, dobra, tutaj może dołączymy. Kurde, że oni biorą te same skrzynki. Wybierają w sensie. Dobra, dla nas. Jezus Maria. Ale nie, no powiem wam, że ładny ten skin, mimo takiej ceny. Jest dużo fajnych skinów w takiej niedużej kwocie.
Dobra, cały czas dla nas jak na razie. Chyba mamy wina, wydaje mi się. Dobra, mamy wina. siedemdziesiąt jeden złotych. O kurde, dobra, trzysta dwa mamy. W końcu coś na plus. O Jezus Maria, są low case'y. Mm, kurde, trzysta osiemdziesiąt pięć złotych bitwa, no nieźle. E, dobra, więc poczekamy chwilę. A może tutaj dołączymy? Hmm. Czy skrzynki chyba jeszcze nigdy nie otwierałam nawet. Ale szybko ludzie w ogóle dołączają. O dobra. piętnaście złotych. O Boże święty. Chociaż nie. Dobra, mamy dwadzieścia jeden. E, pięćdziesiąt. Chyba mamy wina, tak mi się wydaje. Dobra, mamy wina znowu, kurde. Nie no, powiem wam, że dobre te bitwy robią. Jak na razie. <laughs> Dobra, trzysta dziewięćdziesiąt, znaczy trzysta trzydzieści dziewięć złotych mamy. Kurde, no nie wiem, może... Dobra, dołączymy, ale no kurde. Kurde, jakby to A W P wyleciało. O Boże. Ja pierdzielę, nie no, nie wierzę. Chociaż nie ma co, jeszcze zostało dużo skrzynek. Dawno w ogóle nie grałam na tym trybie. Jezus Maria. Co to jest? Nie no. Masakra. To też jest bardzo ładny skin. Co osiemdziesiąt osiem groszy? No kurde. Nie no, powiem wam, że ciekawie. Naprawdę. Fajna bitwa. O, czekajcie. O Jezus Maria, w najgorszym stanie jeszcze. Nie no. O matko jedyna. No, z pięć dych maksymalnie będzie. No, czterdzieści dziewięć złotych. Ja pierdzielę. Nie, to nie był dobry pomysł. Naprawdę. E, dobra. Gdzie można teraz dołączyć? Może to są te nowe skrzynki. W sensie, nie wiem, jakoś tydzień temu to dodali coś takiego. Albo dwa tygodnie temu? Nie mam pojęcia. Ale niedawno jakoś. Dobra, dwadzieścia dziewięć złotych mamy, także nie jest źle. O Boże. To też jest bardzo ładny skin. O Jezus Maria.
No dobra, przegraliśmy. Kurde, ile mamy? <laughs> trzydzieści cztery złote. Czekajcie, mamy tutaj coś. Wymienimy sobie te punkty. E, no kurde, było dobrze, tylko ta bitwa na tym szerdzie, nie? E, Jezu, czekajcie. Dobra. Tu nam brakuje. Dobra, gdzie teraz można dołączyć? O dobra, może tutaj akurat. Zobaczymy, jak to pójdzie. O Boże. O Boże. czterdzieści dwa złote skin. No to też niezłe. No ale co? No przegraliśmy. czternaście, nie, piętnaście złotych mamy. No tu nie ma nic. Dobra, tutaj dołączymy. O, to też jest jakaś... Niedawno dodali tą skrzynkę też jakoś. O Boże święty, nie no, masakra. No kurde, jakbym nie dołączyła na tę bitwę na szerdzie, to naprawdę byłoby dobrze. Dobra widzowie, w takim razie dziękuję wam bardzo za obejrzenie odcinka. Przypominam wam o konkursach. Chociaż nie, Jezus Maria, zapomniałam powiedzieć hasło. Eee, teraz dobrze, że mi się przypomniało, bo nieraz zapomniałam i w ogóle nie powiedziałam. Więc dobra, niech będzie low case, więc zapisujcie w komentarzach low, low case. Eee, wiadomo, trzeba zostawić lajka oraz suba i używać mojego kodu Oliwka. Tutaj wiadomo, jak chc-, jak chcecie wziąć udział w tych konkursach, to musicie doładować z moim kodem. E, no tak jak mówiłam, macie poszczególne kwoty podane na wybrane skiny, także dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się do następnego.